Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście krk i dzisiaj sobie zagramy w zmagania bohaterów, ale kurczę, proszę państwa, dlaczego ja mam zawsze tak, że jak nie nagrywam, to no po prostu dobrze mi idzie, po prostu yy, za każdym razem. Jak nie nagrywam, to mi po prostu wyśmienicie idzie, wyśmienicie. A jak... Kurde no.
Moc jest potężna, w przeciwieństwie do mnie. Wiecie, kim jestem?
Kurde, co jest? Dlaczego? Dlaczego? Pytam się, dlaczego? Dlaczego on wyskoczył? Pytam, nie wiem, dlaczego? Wytyfy. Dlaczego on wyskoczył? Ten Kylo Ren, wyciągając rękę przed siebie, wyskoczył. Przecież ja... Kurde. Nie naciskałem W przecież. Ja pierdzielę. Ale gówno. Naprawdę. Nie mam pojęcia, co się mogło odwalić. Ty, ze, wszyscy mają zero eliminacji. Ja pierdzielę.
Za wolno.
Arri, arrivederci.
Nie sądziłem, że spotkamy się w takich okolicznościach.
W takich okolicznościach przyrody, pewnie. Jeszcze mnie bijesz.
Ukrywanie się nie ma sensu.
Jeszcze mnie pobijesz, co? No pewnie, jeszcze mnie zabij w powietrzu. No kurde! Jeszcze mnie zabij, zabij mnie.
Dorwę cię. Proste, ale skuteczne. Żadnego ukrywania.
Okej, udało się. Ojej, imperator padł. Czas na...
Kończę to.
<laughs> Co ty robisz, Rey? Ty się dobrze czujesz? Rey? Fajnie, fajnie, fajnie. Zajebiście.
To tylko interesy.
To tylko interesy.
Nie stanowisz Żadnego wyzwania.
<laughs> Jestem Boba Fett. Darth Maul. Czy generał Grievous? Czy hrabia Sudoku? Otóż, proszę państwa, hrabia Sudoku... Wiem, że niektórzy, niektórzy nie lubią, jak gram hrabią Sudoku, hrabia Dooku. Ale no cóż, no cóż, no cóż można rzec. Jest to po prostu kapitalna postać. W stosunku do Anakina Skywalkera to jest kapitalna postać, naprawdę. Kurde. Czubakę wzięli. Oj, oj, oj. Trzeba będzie jakoś się przekraść. Hmm.
Łuki tacy silni, lecz tak podatni na manipulację.
No nie, no i dupa. No i muszę się z dwoma... Ja pier...
Czas na grzeczność minął.
Kurde, nie! <laughs> Nie, nie trafi mnie, nie trafił mnie. Ale ciul mnie nie trafi. O, fajnie. O.
Ukorz się przede mną!
<laughs> Gościu. Dlaczegoś na mnie szarżował?
Nareszcie.
Jestem hrabia Sudoku.
Młody Skywalker.
No.
Duma cię zawiodła.
Duma cię zawiodła. O. Co tutaj kombinujesz? Co tutaj kombinujesz, Anakinku? Mm. Fajnie. <laughs>
Wszystkie twoje myśli należą do mnie.
Wszystkie twoje myśli.
Na śmierć!
O, fajnie! Fajnie, fajnie, pewnie. No się tylko blokuje, no, czeka na mój strzelbę. Dobra. To teraz ja, to teraz ja robię wymianę.
To pionki w grze, której zasad nie pojmujesz.
Dobra. Dobra.
Mhm, fajnie. Okej. Aha, on poszedł tam, dobra. Dobra, to ja w takim razie idę tutaj.
Kenobi zmarnował czas, szkoląc cię.
Mhm.
Wielka moc rozprasza się onieśmielającego imienia, czyż nie?
Fajnie. No fajnie! Zajebiście, kurde, zajebiście. Zajebiście. No. No super! Zregenerować się nawet nie mogę, kurde.
Do pionki w grze, której zasad nie pojmujesz.
Za gówno. Ha! Lamusie. Pierdzielony. Myślał, że wygra z hrabią Sudoku, Anakinek. Aleś się przeliczył. Przeliczył żeś się, gościu. Przeliczył. No. I pięknie. Tak ma być. Kurde. I fajniusio. <laughs>